Ten, kto podniesie miecz, otrzyma moc bogów i zostanie nowym królem tego kraju. Jednak przez ostatnie sto lat nikt nawet nie zdołał go dotknąć. Tego dnia król ogłosił zawody. Kto podniesie miecz, otrzyma sto milionów, a król odda mu również rękę swojej córki. Na to ogłoszenie zebrał się ogromny tłum. Król wszedł na scenę, wyjaśnił zasady i własną krwią aktywował magiczny miecz. Wtedy pierwszy mężczyzna ruszył z wielkim zapałem, lecz gdy tylko postawił pierwszy krok, potężna energia miecza uniosła go w powietrze i odrzuciła. Król natychmiast ogłosił jego porażkę. Drugi mężczyzna wylądował na scenie, zmierzył się z mocą miecza i zrobił nawet dwa kroki naprzód, ale trzeci krok był niemożliwy. Wypił łyk alkoholu i gwałtownie postawił trzeci krok. Gdy już myślał, że uda mu się podnieść miecz, ten uwolnił przerażającą demoniczną moc i w jednej chwili zamienił go w popiół. Później dwóch mężczyzn spróbowało razem. Popychali swojego partnera w stronę miecza, starając się go tam doprowadzić, lecz gdy tylko się zbliżyli, lodowata demoniczna energia zamroziła ich ciała, a po chwili obaj zostali odrzuceni do tyłu. Król i tę próbę uznał za nieudaną. Wtedy na scenę powoli wszedł żebrak w podartych ubraniach i ku zdziwieniu wszystkich bez żadnego trudu dotarł prosto do miecza. Moc miecza nie miała na niego żadnego wpływu, jakby był istotą z innego świata. Jednym ruchem unicestwił złą duszę ukrytą w ostrzu. Król pierwszy raz od stu lat zobaczył coś takiego. W następnej chwili żebrak chwycił rękojeść miecza. Wtedy boskie zwierzę wniknęło w jego ciało, a cały tłum oniemiał. W ten sposób stał się nowym władcą miecza i zdobył serce księżniczki.